No, a teraz trzymajcie zadki na zydlu, bo akcja nabiera tempa. Drużyna sprzymierzyła się z innymi najemnikami, którzy również podjęli się tego zlecenia. No, Mor był taki osiłek, co prawda niezbyt rozmowny, ani tym bardziej bystry, ale jak trzepnął, no to mówię wam, nie było co zbierać. Wielesław był ich żercą. Dziwny trochę, ale wiecie, jak to na żerców welesowych przystało, nie powinno to nikogo dziwić. Ich przewodniczką jest Domażyra, zgrabna i wojownicza kobieta. Ciekawe skąd pochodzi. Na pewno nie z Wielkiego Gaju. Tak po dialekcie wnosząc.
Uła, całe dziewięć. Jeden i dwa na kości.
Nie, mam dwanaście na starcie.
No ja też mam dwanaście z tym tropienia.
Plus trzy, piętnaście ze zmysłów. To co tam ciekawego zobaczyłem między krzaczkami jagód?
No panie, powiem ci tak, że znalazłeś ślady, tropy bestii. Oboje znaleźliście.
Mhm.
No.
Mhm.
To chodźmy po tych
Ale,
Wiemy, dokąd prowadzą?
tropach.
W którą stronę?
ale poczekaj, poczekaj.
Tak, nie, chodzi mi o to, że po prostu odnaleźliście to miejsce, gdzie łatwo będzie wytropić tą bestię, tak?
No.
I też zauważyliście, że są i mniejsze, i większe ślady. Czyli no, musi być mniejsza bestia i jakaś większa.
Mhm.
I no, jesteście w stanie określić kierunek, gdzie podążały te potwory.
Jak będzie Dobra, czy w pobliżu są brzozy?
Nie, tu nie.
Niedobrze.
Ale wiesz co, w sumie, może, może zróbmy to tak, że jest tu gdzieś kostka plus minus?
Aha.
E, to może parze...
Parzyście, nie parzyście.
Dokładnie.
Rzucaj. Parzyście jest, nie parzyście nie ma.
Jest.
Parzyście jest. Co cię?
E, robię miotłę. Brzozową.
Pomoże nam to w boju na pewno.
E, tak, bo brzoza chroni przed demonami. Tak w ogóle. Dlatego na odpustach, jak są te domki, nie? Boże, to ludzie zrywają brzozę.
Tak.
O, w sumie.
I robią wianki z tego. I
Dobrze, możemy ustalić tak, że
ja robię miotłę i ten po wianku dla każdego.
Super. Z chęcią przyjmę twój wianek.
Cieszę się bardzo.
że ty zbierałeś gałązki i plotłeś to wszystko w trakcie drogi, podczas gdy inni na ciebie nieco dziwnie e, spoglądali.
Mhm. A, bylicę jeszcze po drodze spotkałem, to wezmę sobie, nie?
Gdzie bylice? Tam nie ma bylicy.
Była przy drodze.
A rzuć.
Czy jej nie zgubiłeś?
Plus minus? Plus minus czy jak?
E, parzyście była, nie parzyście nie ma.
Tak, no była.
Parzyście była, dobrze.
Mówię, że znalazłem.
<clears throat> Ale czy, czy cię kość dobrze poturlała?
Tak.
Ona się nie turlała, ona powinna się poturlać. Ale dobra, już niech ci będzie. <laughs> Okej.
Aha, miotła brzozowa, tak? To weź sobie tam zaraz piszę ten wianek brzozowy.
No dobrze, wianek mam.
Zobaczycie, że to się przyda.
Ja wierzę. Najwyżej go sprzedam.
Dobra. Dodano do ekwipunku.
Mhm. Rozglądałeś się jeszcze i no, słuchaj, no masz taką też nieodpartą, e, masz takie nieodparte wrażenie, że no tutaj wiele ciekawych miejsc było do, do zobaczenia.
Hmm.
E, gdzieś tam kątem okiem oka mogłeś dojrzeć posąg jakiegoś bóstwa. Nie zobaczyłeś jakiego? Co chcesz określić?
Na wie wiedzę ogólną konkretnie.
A to bardziej na wypatrywanie, bo tu chodziło o to, czy...
Jak najbardziej. siedem, dziesięć, dwanaście.
szesnaście.
Tak? Tak, dwanaście.
No to nie wiesz jakie. Wy też to mogliście zobaczyć, nie?
Czyli nie wiem, nie wiem co to.
Co robicie? Bo no możecie albo tam podążać tymi śladami.
Nie no, jak mamy wianki już, to...
No chodźmy zobaczyć, co, co tam, tam.
Chodźmy zobaczyć, co to za posąg jest.
Tam było miejsce kultu na pewno.
Mogło być, no, jakieś miejsce kultu.
I, idziemy.
Idziemy do posągu.
Dobrze, bo generalnie wy prowadzicie, reszta no, trzyma się bardziej za wami, więc no, nikt nic nie komentuje, tylko idzie.
Mhm.
No i w pewnym momencie podchodzicie i widzicie, że jest posąg Welesa. Wiecie, jak wygląda posąg Welesa? Ja wam go pokażę bardzo ładnie. Posąg Welesa. Podchodzicie do tego, do tego posągu. On jest zrobiony z drewna. I no od razu po, po takim spojrzeniu, takim bliższym, no macie wrażenie, że taka ponura atmosfera się zrobiła.
Oj, oj.
Widzicie, mm, waszą uwagę zwraca, zwracają te rogi, które on ma wyrzeźbione po prostu.
Mhm.
No czuć, że tu jest taka jakaś taka dziwna cisza, tak wszystko umilkło. Do tej pory gdzieś tam jakieś ptaszki śpiewały, coś, a tu jest taka cisza, ani wiatr nie wieje. I jest jakby tak, no ciemniej, nie? Te, te gałęzie drzew, korona drzew tutaj w tym momencie nie dopuszcza za wiele światła.
E, Wielesławie, czy możesz wytłumaczyć zaistniałą obecną sytuację, która ma miejsce przy tym posągu?
On się tylko głupio uśmiecha, podchodzi, yy, wyciąga coś yy, ze swojej yy, takiej sakwy, yy, tam coś miesza, roz, rozproszył troszeczkę takich ziół yy, i wziął, wyciągnął yy, ze swojej pochwy sztylet i naciął sobie palec, żeby kilka kropel na ten.
Mhm.
Potem, potem ukląkł na jedno kolano i zaczął coś tam mamrotać pod nosem.
Ale ktoś co się dzieje? Przepraszam, bo...
No po prostu jakieś obrzędy, modły odprawia, tak?
Chyba się modli.
Hmm.
A na to, jak Domożera właśnie to zobaczyła, Mor to w ogóle tam rozgląda się, czy, czy, czy nie czyhają jakieś bestie, a ona stwierdziła, no to może chwilkę potrwać, może jeszcze się tutaj rozejrzymy.
Hmm.
To jest bardzo taki no gorliwy człowiek.
Ale co on robi konkretnie?
Modły rozprawia.
Modli się.
Może światło zapala, żeby było jaśniej.
Może będziemy mieli przychylność samego Welesa, jeżeli tam zejdziemy gdzieś dalej.
Może się przydać.
Może się przydać.
Dobrze, no to rozejrzyjmy się.
Mhm. dwanaście. trzynaście.
No i to może też sobie popatrzę. No, nic nie widziałem. Totalnie.
Ja tak spojrzałem, że jagody rosną. To... A i borówki.
Zrobiło się tak ciemno, że nic nie widać.
Gniewa.
Nasłuchiwanie.
Nasłuchiwanie, dobrze, no. dwanaście.
piętnaście.
Kaptur na oczy mi spadł.
piętnaście.
Um. Usłyszałaś skomlenie.
Wiem, z której strony więcej?
Tak. Mhm.
To podchodzę w tamtym kierunku.
Podchodzisz, oddalasz się troszeczkę i dosłownie za krzakami widzisz bestię, pętlaka,
Tak. No nie wiem. Jezu.
który jest, ma może tak z niecały metr wysokości, ale leży, ledwo dyszy.
Mhm.
Widać, że jest ranny i dookoła niego jest wylana właśnie taka czarna maź. No po prostu się wykrwawiał, nie? Taka żywica, takie coś bardzo lepkiego.
Dobrze. Drużyno, chodźcie tu, podejdźcie.
Bierzemy, bierzemy, bierzemy.
Znalazłam coś. Wołam ich wszystkich, żeby podeszli.
No idę.
Ciebie też, ciebie też, Fiodor.
Tak, no, no tak, deklaruję, deklaruję przemieszczenie się w tamtą stronę.
Mhm. Dobrze. W takim razie No podchodzicie i widzicie właśnie e, tą, tą leżącą bestię. To widok jest dość niepokojący.
Mhm.
Dobijamy?
Dobijamy, fortuna sprzyja, bierzemy głowę.
Mhm.
Tak, jak najbardziej.
Dobijamy.
Mhm.
Ja bym jeszcze wyciął jakieś pazury czy coś takiego może?
Można.
Dobra, najpierw dobijmy może, co?
Mm.
Kto ma miecz z nas?
Tak, no naj...
Mieczem to chyba najlepiej.
Wiedziałem. E, dobywam miecza.
No.
Mhm.
Dobijam bestię.
Dobrze. E, usłyszałeś, no jak on wydał z siebie ostatnie wycie.
Mhm. Ucinam łeb bestii.
Mhm.
Daję kupcowi do niesienia. Masz worek.
Mam, w torbie mam dużo, także
Dobrze. Dobrze, to będziesz niósł trofeum.
nie ma problemu.
Dobrze, no ja się zajmuję tam pobraniem, nie wiem. Czy ja te...
Mogę wypatrywanie rzucić w międzyczasie?
Tak.
Razie czego?
Mhm.
Dobra, biorę pazury.
Bo truchło całe leży, my bierzemy tylko łeb.
Dziesięć.
Mhm.
Dziesięć.
Mhm.
Dziesięć?
No.
cztery, pięć, dziesięć, dwadzieścia pazurów.
Dziesięć. E, dojrzałaś, bo to było wypatrywanie.
Tak. Tak.
Dojrzałaś kawałeczek dalej taką wydeptaną ścieżkę,
Aha.
w którą no on tak leżał, tak jakby chciał się tam kierować. Wyszłaś na tą małą ścieżkę i zobaczyłaś wejście do jaskini. Kawałeczek
Słuchajcie,
No.
dalej jest.
mamy jaskinię.
Mamy już też głowę.
Pro, proponuję tam pójść. No sami mówiliście, że bestii mo- może być więcej niż jedna, tak?
Czy gdzie, gdzie jest ten kozak, który tak y, bardzo chciał być pierwszy?
Mord?
Mor?
No.
Nie, to chyba był Wielesław.
Wielesław. Gdzie on jest?
Ten żerca.
On już skończył tę modłę, czy?
Tak, on skończył te modły. Jak zobaczył truchło, spojrzał w górę, potem spojrzał w dół. Potem na was, widzicie? Moja ofiara. Gdyby nie moja ofiara, to by Weles nam nie pomógł.
Dobra, tylko że to jest dziecko. E, idź do jaskini, zobaczyć, czy Weles dalej nas wspiera.
Myślę, żeby trzeba było się przygotować do tego jakoś.
Sprecyzuj. Powiedz. Przygotować w sensie.
Potrzebne będą pochodnie do eksploracji jaskini. Lepiej złóżcie modły do waszych bogów. Może akurat wam będą sprzyjać.
Dobrze, to ja do Radogosta wtedy się pomodlę.
Ja już się modliłem dzisiaj rano.
Mhm.
A ja nie jeszcze dziś.
Stykie.
Tak, ty możesz rzucać. jedenaście.
Jedenaście.
Idę pozbierać ten...
A ty rzucałeś?
Ja odpuszczam.
A ja idę pozbierać y, jakieś patyki na pochodnie.
Dobrze. To możesz śmiało przygotować.
Zbyt... Chyba że, chyba, że znajdę coś przy jaskini, że tam pochodnie jakieś leżą.
Nie, pochodni tam nie ma.
Nie ma? A przy Welesie?
Nie, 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 nie.
Też nie ma?
Nie ma.
A taki ładny rzut był.
Nie ma, ale no możesz pozbierać po prostu i przygotować coś tam z tego, co znajdziesz, nie?
No to tam robię, no jakieś tam szmaty.
Y jedenaście na modły.
jedenaście na modły.
Zdałaś. Rzucaj K sześć.
Cztery.
To jest punkt. Ten ostatni tam na dole to jest łaska.
Łaska?
Mhm. Dokładnie. To otrzymujesz ten punkt. Będziesz mogła z niego e, skorzystać. E, kupiec. Cóż robi kupiec?
Ja tylko biorę jedną monetę, grzywnę i rzucam z pogardą w kierunku truchła bestii i mówię, że twoja fortuna się skończyła.
Dobrze. Okej. E, rzuć na ducha. Dziesięć.
dwanaście.
To zdałeś. Słuchaj. <clears throat>
Tylko powiedz mi, na co rzucałem.
Na ducha.
No, ale...
Nie, na ducha po prostu. E, a, e, przesądy. Masz coś w przesądach?
No, chyba nie.
No to czyli duch. Dobrze. E, chodziło po prostu o to, że bardzo wiele no, wykonałeś też e, dzisiaj różnych gestów, e, które nawiązywały tutaj do Dazhboga. Widać, że no, zwróciłeś jego uwagę i on postanowił w końcu w jakiś tam sposób się odezwa- odezwać do ciebie. Może nie w formie takiej em, zwykłej przychylności, ale postanowił zesłać na ciebie dobry omen. Bowiem kiedy ty, ty rzucałeś monetę, tak?
Tak.
Ty rzucałeś monetę i ona wpadła, słuchaj, tak idealnie e, na taki ostry promień słońca, który ciebie tak oślepił. Tak, takie coś było, coś takiego dziwnego. Ale takie coś się zdarzyło i poczułeś, że szczęście jest z tobą, że ten Dazhbog jednak, jednak ciebie wysłuchuje i czuwa nad tobą. Dobrze, rzuć sobie teraz K dwadzieścia na... To, to będą tabele... Co ja mogę sobie tu zobaczyć? Tu mam publiczność, dokładnie. O, rzucaj. K dwadzieścia.
dziesięć.
dziesięć. Na K sześć godzin otrzymujesz dwa więcej żywotności, czyli twoja pula żywotności się na trzy godziny.
Na trzy godziny.
Czyli a, akurat na nadchodzący czas być może.
Czyli będziesz tankiem.
Dobrze. Mm. Okej. Ale jak to bywa, skoro pojawiają się dobre omeny, to muszą się pojawić również i złe omeny. I w takim wypadku, panie myśliwy,
Tak.
Coś dziwnego słyszysz z lewej strony ucha.
A co ma Kitku?
Miauczenie kota.
Domownik? W lesie?
Takiego kota.
No, że co?
Wskakuje ten kot na taki pieniek i się patrzy na ciebie swoimi żółtymi, dziwnymi ślepiami.
Mhm.
To jest czarny kot. Rzucaj na ducha.
Kiciuś.
Rzucaj na kota.
Kitku się, pa- kitku się patrzy.
jedenaście.
Mm, do dziewięciu. Mhm.
Czyli niestety, ale będzie pech. Przeszedł przez ciebie taki dreszcz po plecach. Od samego dołu tu aż po kark. Zmroził tobie em, po prostu skórę tak aż. Wtedy nie, kot po prostu zasyczał i gdzieś spierniczył w krzaki.
Kitku nie lubi miziania.
A ty rzucaj K dwadzieścia na pecha. Przed walką taki omen to nie bardzo.
Jedenaście.
jedenaście. Na koniec sesji stracisz K cztery punktów sławy.
Ojej. Dobrze.
Na, na koniec sesji. No jak będzie sława rozdawana, to od tego będziesz musiał odjąć K cztery.
Mhm. Dobrze.
Za darmo grasz.
Dobrze. Natomiast też tutaj
Eee, ciekawe, co się wydarzy.
gniewa.
C.
A ty nie lubisz pająków, nie?
Nie.
Ale masz wrażenie, że na... Ty masz suknię jakoś, czy, czy spodnie, czy coś?
Tak, suknię mam.
Suknię. Dobrze. To, że właśnie na, na twoją suknię wchodzą jakieś takie białe pajączki, musiałeś na coś tam wdepnąć, gdzieś coś zwrócić na siebie e, uwagę tych dziwnych stworzeń, one po prostu na ciebie e, włażą. E, też musisz wykonać tutaj test ducha. I to jest sześć, dwanaście, czternaście.
Piętnaście, czternaście.
To zdałaś.
Nie. Jak pięknie.
Ym, tak wystarczyło, że tak ym, tupnęłaś nogą, mhm. otrząsnęłaś się i teraz masz pewność, że tu żadnych pająków nie było, tu wszystko jest w porządku. Troszeczkę twoja wyobraźnia chyba mm, na, na ciebie e, podziałała, natomiast e, rzucaj sobie na K dwadzieścia.
Piętnaście.
Mhm. Dobrze. Zapisz sobie tą piętnastkę
No.
i przypomnij się, kiedy otrzymasz jakąś ranę.
Dobra.
Jeżeli otrzymasz.
Okej.
Będzie bardziej głęboka.
No, z pewnością. Albo śmiertelna.
Dobrze, e, co dalej? Co robimy?
Wchodzimy do jaskini.
Czy już my jesteśmy wystarczająco oporządzeni razem z naszymi towarzyszami, żeby wejść do jaskini?
Tak, mamy rozpalone pochodnie przygotowane i tam.
Broń w ręku, idziemy.
Proponuję, żeby y, żerca szedł na początku.
Ja też. Zgadzam się.
No tak rozkłada ręce. Wyciąga miecze. Jak najbardziej.
No.
Królestwo cieni.
A potem, a potem reszta.
Królestwo Welesa.
No, potem.
Aha, to jest ciasna jaskinia, czy duża, czy...
A potem, mo- potem mord.
Nie, jest... jest... <laughs> Nie, to jest, wiesz co, sporej wielkości jaskinia, ta, ta wnęka.
Dobra, do, przygotowuję łuk.
Mhm.
No, mamy wszyscy broń przygotowaną raczej.
Dobrze, czyli macie pochodnie i wkraczacie do,
Tak jest.
Tak.
do jaskini.
Tum, dum, dum.